Siemaneczko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2022. I co, w dzisiejszym odcinku sprasujemy słomę, trochę nam tam zarosło, bo przewinąłem sobie czas, no ale trudno. A na początek sprzedamy jajka, zobaczymy już, gdzie one tutaj mamy. Już je na pewno przeleciałem, są jaja. Czyli no tutaj koło mnie. Jeszcze jak tam u zwierzątek. Ziarna trzeba tutaj dosypać trochę. No i gnojówka. Tutaj elegancko jest wszystko. Płytę na obornik będę musiał tam usunąć, bo chyba krowy, z tego co widzę, obornika nie produkują. Także co, lecimy. Zapięte tam pasami? Zapięte. Sprzedamy sobie jajeczka. <clears throat> Dobra. I będziemy lecieć po nowe nabytki. To ja go mogę tu zgasić i lecimy sobie kejsiorem po nowe nabytki. 32 tysiące, fajny pieniądz. Nie powiem. <clears throat> No i co? I lecimy sobie. Raz, dwa. Przelecimy. Tak zastanawiam się, czy kupywać do niego tura, czy zakupić ładowarkę. Ładowarka się niby... O matulu, co ja robię? Ładowarka się niby przyda. Zaraz zobaczymy, jakie tam ceny czego są. Dobra, lecimy tu. Ten obciążnik sprzedajemy, bo on jest tu najlżejszy na mojej farmie. Także go pyk. Idziemy sprzedać. No, nie pieniądz, ale zawsze to tam coś. Po co mam ich gawędzić, jak trzeba kupić większy. Zobaczmy, co jest na... O, nic nie ma. Dobra. Ładowarki teleskopowe. No, powiem wam, że nie taka droga.
Nie taka droga ona jest, ale czy nie lepiej już takiego klasika kupić? Nie wiem, czy nie kupię od razu tego klasa, bo mi się ona podoba dosyć. Ale to pierwsze zobaczymy, jaka cena jest prasy. Gdzie tu mamy prasy? Prasy. No chyba tą kupujemy. Bez tablicy rejestracyjnej. Ustawienia kół. Te albo te. Te są takie ciekawe, szerokie. Także kupujemy ją. No co, tura do case'a. No średnia, także nie. Kupimy sobie ładowareczkę. Nie wiem, czy w tym odcinku, czy w kolejnym. A tu kupić musimy większy obciążnik. To na 200 on będzie miał, tak? Tak, to na 200. Albo tego kupimy. 1,5 tony mu damy naprzód, niech ma. Niech ma kawałek tego balastu, bo go jednak dźwiga z niektórymi maszynami. Czekajcie, gdzie tu ma zapięcie? Od tej strony, okej. Oj, trochę krzywo, ale dobra. Co, taki ciężki ten obciążnik? No, troszkę dupkę podnosi. A dobra, lecimy. Co tu mamy w tej prasie za opcję? Z, włącz rzut automatyczny. I w sumie to nic za ciekawego. Także lecimy prasować. Zobaczymy, jak się prasa sprawdza. A jak to tutaj będzie szło. <clears throat> Dobra. I pyk, i lecimy. Pomalutku, pomalutku sobie polecimy.
Sprasujemy to. Parę belek tu będzie. Dużo mi nie potrzeba. No ładnie wygląda. Ale czekajcie, bo w sumie John Deere'em nic nie robię. Gdzie jest pług? Puścimy sobie pracownika, niech sobie ora. Bo to wiecie, gram w jednego. Tutaj to muszę się wspierać niestety pracownikiem niekiedy. Puścimy sobie pracownika tam na to największe pole. Niech robi. Oj, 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 oj. O, tu moja łąka rośnie, widzę, że ładnie. Tutaj już chwasty rosną. Co to, uschło? Uschło tu coś. Dobra, albo nie, od tamtej strony go puścimy. Niech sobie ora. Może sobie poradzi z tym zadaniem. Czemu ma nie orać? Jak nic nie robi. Dobra. No niech ora, jakaś babka chyba ora, dobra. Siadamy w kejsiora i prasujemy. <clears throat> Dobra, pyk, pyk, pyk. Bo będzie trzeba siewy już robić powoli. Także niech sobie tam ora. Na spokojnie. O, troszkę cofniemy. Elegancko. No trochę zarosło mi tutaj, no ale nic się nie dzieje. Dużo belek z tego nie będzie, no i dobra, dużo też nie potrzebuję. Na razie. O, elegancko. Zamkło, zamkło. No i fajnie idzie, czekajcie. Ach. Sobie tutaj dam zegarek, bo telefon mam na ładowarce, nawet nie widzę, która godzina jest, to sobie tu zegarek dam.
Dobra, i co drugi, żeby elegancko se tu wjeżdżać. O, i pyk, lecimy sobie pomalutku do tyłu. Zamkło, zamkło. No, 10 bel tu będzie, myślę, więcej nie. Ładowarką to przewieziemy bez przyczepy, tu jest blisko gospodarki prawie, to wiecie. O, jeszcze kawałeczek. Nawet nie zwróciłem, ile pojemności mają te bele, ale chyba około 5000. Coś takiego chyba. <clears throat> Coś takiego chyba miały, z tego co mi się widziało. Dobra. I pyk. A ładnie idzie prasowanie, fajnie. Fajnie idzie. Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć będzie beli gdzieś już? A, jeszcze kawałek. No ale teraz z tym obciążnikiem to tak. No wiadomo, no do prasy nie jest potrzebny obciążnik, ale o wiele lepiej to teraz widać, że ten przód jest dociążony do jakichś maszyn. Czy choćby nawet do małego Maseja na tył, do tura. To już wiecie. Dobra. Dwa ostatnie przejazdy. I będziemy mieli z głowy. Zobaczmy na minimapkę, jak on tam se radzi. Chyba sobie radzi. Zaraz może skoczymy do niego, zobaczymy, jak mu idzie. Bo stąd to nie zobaczymy. Chociaż no coś tam. Coś tam widać niby.
A czy moje pola nie wymagają wapna? Gdzie tu jest? Zachwaszczenie. Wapna ani orki nie wymagają, ale widzę, że coś mu bije w dekiel tutaj. Coś widzę, że z pługiem chyba nie bardzo ta orka. No dobra, no mniejsza już z tym. Mniejsza z tym, jak zaora, tak zaora. Dobra. <clears throat> I ostatni przejazd lecimy. I pyk. Będzie jeszcze jedna belka? Kurde, chyba nie będzie. No, nie będzie. A będę ją mógł wyrzucić? Jak wyłączę prasę? Jest gdzieś opróżnij? Prasę nie ma. Dobra. Jedziemy tutaj. Zjedziemy na farmę. I co? I kupimy drugi nowy nabytek. Ładnie sprasowane jest. Staniemy tym tutaj. I co? I kupujemy tą teleskopówkę. Claasa kupimy i będzie już z głowy. Michelinki. Te są fajne. Dobra. Konfiguracji żadnych się nie da zrobić. A gdzie tu będzie... Tu będą? Do teleskopowej są widły. No to chyba to. Widły do bel. To tylko moja weekendowa fura. Odblokowałem osiągnięcie. O Jezu. Czekajcie, co on tam robi? Nie no, no jakoś nie było rata. Mi no jeden omijak zrobił. Dobra, że mnie przeleciał. O.
No fajnie. Fajnie ładowareczka wygląda, klasa. Tu coś mogę zrobić. Przełącz tryb sterowania wszystkimi kołami, tego srata tata. Dobra. Lecimy na farmę. No będę musiał jeszcze łyżkę do niej dokupić, na pewno. <clears throat> No ale teraz to wiecie, mogę sobie nawet za nią przyczepę zapiąć, 43 na godzinę leci, jajce po big bagi jakieś na sklep. Z nawozem czy czymś. I nie martwić się, że muszę jechać dwoma. A zaraz sobie zobaczymy, jak se będzie z tym radziła tutaj z belami. Czy da radę dwoje bel wozić po dwoje, czy nie bardzo. Spróbujmy, o. Dobra, jedną mamy belę. Teraz nabijemy drugą. O Jezus Maryja. Dobra, mamy dwie bele, no i elegancko. Po dwie beleczki się zwiezie. Raz, dwa, bez przyczepy. Dobra, pomalutku, pomalutku. Teoretycznie niby nie muszę dawać pod wiatę, gdyż ponieważ podobno one nie znikają w tym sezonie, co tu jest w 22, ale sobie już tu ułożymy, skoro tą wiatę tu na to postawiłem, to sobie ułożymy tu pod wiatą. Fajnie ładowareczka wygląda, śmiga. Dobra, teraz tak, tu mamy dwie koło siebie. To by było elegancko je wziąć. Oj, prostuj, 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 dobra. Oj.
Dobra, jest. Są nabite. Także elegancko, elegancko. Sianko niedługo też już będzie. Oj, troszkę tak krzywo zajechałem, ale niczym to nie przeszkadza. Dobra. 4 już są. Jeszcze za 6 będzie, bo tak liczyłem koło 10 beli, chyba tak nawet jest. Zaraz zobaczymy. 2, 4, 6, no. Dobrze, żem powiedział, że 10 bel gdzieś będzie. Dobra. Ciach. Dobra. Opuszczamy. Oj, za bardzo. No i dobra, no i mamy. Mamy kolejne beleczki. Jeszcze tam dwie, tu dwie i mamy zwiezione. No i szkoda to ładować nawet na przyczepę, wam powiem, bo to jest tak blisko, że no przecież widzicie. To jest raz, dwa, rzut beretem. No, jeszcze te 4 tu prawie wejdą i będzie elegancko. Kurde, tak se chciałem obornik porozrzucać w tym farmingu. A wychodzi na to, że nie porozrzucam, no bo mi krowy nie produkują obornika. Dobra, jedna jest. I druga jest, dobra. Ciekawe, jak tam mu idzie ta orka.
Wiecie, zawsze to lepiej niby zaorać, bo te chwasty nie rosną, o nie? Dobra. Dobijemy je tam. Dobra, tam dopchamy kolejnymi tamtymi. Dobra, pyk, pyk, pyk. Ciach. Okej. I mamy zwiezione. Ładnie się spisała ładowareczka, powiem wam. Może trochę za w czas kupiona i może trochę wyrzucone pieniądze, ale z drugiej strony no nie sądzę. Bo ona się tu przyda. Czy do ładowania tego wapna, choćby nawet tam, czy cokolwiek, to się przyda. Dobra. Dopchamy i wyciągamy. Elegancko. Widełki odepniemy, bo to będzie trzeba jechać na pewno po łyżkę. Ale to już nie w dzisiejszym odcinku. Ja sobie może poza odcinkiem pojadę po łyżkę, żeby już mieć. O Boże, co on tu robi? Nie wiem, czemu on tak ora, ale jak już tak ora, to niech tak ora. Dobra, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej. Jeżeli film się spodobał, zostaw łapeczkę w górę. No i co, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, elo, strzałeczka, yo.